Dzień dobry, kochane dzieci. Witamy Was bardzo serdecznie na naszym wyjątkowym przedstawieniu z okazji Dnia Dziecka. To Wasz dzień, pełen radości, uśmiechu, niespodzianek i dobrej zabawy. Przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Opowieść, która, mamy nadzieję, przeniesie Was w świat przygód i śmiechu. To także opowieść o tym, że w grupie wszystko jest możliwe. Usiądźcie wygodnie, otwórzcie szeroko oczy i serca, bo już za chwilę rozpocznie się niezwykłe widowisko. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka.
A ja rosnę i rosnę, latem, zimą, na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą, na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, Tatę i sosnę. Gdybym była całkiem mała.
Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj!
Przydałby się ktoś na przyczepkę!
Przyleciał wnuczek.
Być to będzie, zawsze i wszędzie. Może nie jest jak w niebie, idę przed siebie, bo życie jest piękne. Co ma być, to będzie. Zawsze i wszędzie. Może nie jest jak w niebie, idę przed siebie, bo życie jest piękne. Mówię tak, czuję, nie zastanawiam się.
Babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj!
Przydałby się ktoś na przyczepkę!
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał.
I ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek: pomóż nam, Kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka.
Pieją kury, pieją i mają koguta. Pieją kury, pieją i mają koguta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta.
Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna to jest ładna biłgorajsko nuta.
Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską, krzyknęła kurka: chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę! Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc.
Bocian się zakochał raz w najpiękniejszej z wszystkich żab. Chodził za nią cały dzień i klekotał. Kle, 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 żaba woła rechu, rech. Nie wiadomo, tak czy nie, aż od plotek kipiał staw. Co za miłość, ach, ach, Niestety, niestety, skończyło.
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka.
Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, co się mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacery wychodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. Ostrzegała.
Złapała boćka, rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę. Bo na tę rzepkę też miała chrapkę.
Lata ptaszek po ulicy, zbiera sobie garść pszenicy, co uzbiera, dzióbkiem kole, a ja sobie ciebie wolę. Co uzbiera, dzióbkiem kole, a ja sobie
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na rzepkę, rzepka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.
Jeszcze raz, drogie dzieci, wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta. Niech ten dzień będzie wyjątkowy.
Dzień dziecka, dzień, dziecka, dzień, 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 dziecka, dzień.
Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam.
Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen.
To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień.
Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Zjem lody na śniadanie, a gałek będzie 100. Z posypką i żelkami plus polewa, lubię to.
Na obiad wiadro chipsów i coli hektolitr.
I najważniejsze to, że dziś nie trzeba zębów myć. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień. Dzień, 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 dziecka, dzień, dziecka, dzień.
Pół dnia na trampolinie,
a w kinie drugie pół, a trzecie.
Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam.
Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen. To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, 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 dziecka dzień. Zjem lody na śniadanie, a gałek będzie 100. Z posypką i żelkami plus polewa, lubię to.
Na obiad wiadro chipsów i coli hektolitr.
I najważniejsze to, że dziś nie trzeba zębów myć. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, dzień, dzień.